Cześć, a dzisiaj seria skojarzenia i <laughs> będzie dosyć nieapetycznie, bo będziemy rozmawiać o gównie. Otóż to będziemy rozmawiać o gównie i jest takie piękne powiedzenie, czy też przysłowie: nie ruszaj gówna, bo śmierdzi. I jest to po prostu najlepsze przysłowie, jakie tylko może obrazować takie toksyczne, gówniane relacje. I już ta relacja jest zakończona, nie ma szansy na powroty, a ta osoba pojawia się w jakiś sposób w naszym życiu i próbuje tę relację w jakiś sposób odnowić albo na nowo je nawiązać. I teraz będzie obrzydliwie, bo muszę Wam unaocznić taką sytuację, że sobie idziecie drogą, niczego się nie spodziewacie, nic Wam nie śmierdzi, ale nagle wdeptujecie w gówno. No i póki ono było jakieś tam przyschnięte, to nie śmierdziało, albo jakoś tam leżało dalej od Was, no to nie czuliście tego fetoru. Ale jak tylko wdepniecie butem, bo nie daj Boże gołą stopą, w to gówno, to od razu uderza w Was po prostu smród i ten fetor tego gówna. Ale jest jeszcze gorzej, bo oczywiście wdepnęliście w to i musicie się jakoś tego gówna pozbyć. Jeżeli jeszcze to są jakieś stare buty, no to możecie po przyjściu do domu je wywalić. Ale jeżeli nie, no to musicie je domyć. No i ten cały smród oczywiście najpierw próbujecie wytrzeć w trawę, jak to zazwyczaj ma miejsce, ale nic to nie daje. Przychodzicie do domu, buty dalej są po prostu upierdzielone w tym gównie, próbujecie je domyć, to dalej śmierdzi, to wszystko ścieka. No już kiedy Wam się wydaje, że domyliście te buty, to gdzieś tam w tych zakamarkach jeszcze to gówno jest, że trzeba je po prostu wygrzebać. No i babracie się w tym, śmierdzi to wszystko i cały czas nie wiecie, kiedy to gówno będzie domyte z tych butów. W odniesieniu do tej relacji, czy to będzie związek, czy właśnie jakaś przyjaźń, która była toksyczna, taka gówniana, no to wiecie, że to było gówno. Wiecie, że były powody, że zakończyliście w jakiś sposób tą relację, ale ta osoba się znowu pojawia i chce porozmawiać, chce odnowić kontakt i Wam się głupim wydaje, <laughs> że po prostu naprawdę da się to w jakiś sposób załagodzić. Że na przykład jeżeli jakoś niemiło się rozstaliście albo coś było nie tak, że po prostu się spotkacie i na tym spotkaniu porozmawiacie normalnie, no żeby nie było po prostu siary, że jak się spotkacie na miejscu, na mieście, to będzie niezręcznie, tylko po prostu pójdziecie się gdzieś spotkać, spokojnie sobie pogadacie i wszystko będzie okej. Nie, nie, nie.
To, że wy macie zdrowe, takie normalne podejście do tej sytuacji, to wcale nie oznacza, że ta osoba, która do tej pory mąciła i była gówniana, że ona będzie miała takie samo podejście do was. A raczej nawet bym powiedziała, że jeżeli ta osoba była taka toksyczna, to nie pojawiła się w waszym życiu od tak, żeby z wami po prostu porozmawiać. Raczej pojawia się w waszym życiu, żeby po prostu zamieszać i napsuć wam jeszcze więcej krwi. Ja tutaj będę akurat rozmawiała na takim przykładzie zerwanego związku. Załóżmy, że ten związek nie trwał powiedzmy długo i to dziewczyna rozstała się z tym facetem. Ta relacja zaczynała być jakaś taka właśnie na odległość, tej dziewczynie to zdecydowanie nie odpowiadało, nie odpowiadało jej jeszcze wiele innych rzeczy i kulturalnie na ten temat porozmawiała z tym facetem. No i zaczęły się wyrzuty od tego faceta już podczas tego rozstania, że ty jesteś taka śmaka owaka, jak ty mogłaś się tak zachować, jesteś taka sama jak wszystkie inne, bla, bla, bla. Czyli takie narzucanie wyrzutów na tą osobę. Nie, że na przykład zapytać, co było nie tak, albo czego byś oczekiwała, albo jak to widzisz, tylko właśnie takie wyrzuty typu jak ty mogłaś mi to zrobić, że jesteś taką straszną, złą, okropną osobą. I mija jakiś czas i ta osoba <laughs> zaczyna się do ciebie odzywać znowu. I macie akurat taką możliwość, ponieważ zmieniła miejsce zamieszkania, że możecie się spotkać, żeby po prostu porozmawiać, tak jak powiedzmy przyjaciela, no <laughs> he. To jest bardzo wątpliwa rozmowa jako przyjaciele po takim zachowaniu w stosunku do drugiej osoby, no ale no dobrze, no to godzisz się, no bo tak sobie myślisz, będzie fajnie spotkać się, porozmawiać, może nareszcie atmosfera się oczyści. I z takim jakby podejściem ty idziesz na to spotkanie, ale ta druga osoba nie ma takiego podejścia idąc na to spotkanie. No i na początku załóżmy jest miło, rozmawiacie sobie jak gdyby nigdy nic, ale później pod koniec zaczynają się jakieś już delikatne wyrzuty w stosunku do ciebie. No ale jeszcze myślisz, no że dobra, że no to jeszcze nic takiego nie znaczy, to jeszcze nie jest aż takie... No mogło się po prostu tej osobie jeszcze zebrać, może to ostatni taki raz. No ale ta osoba tak, no przecież jako przyjaciele możemy się spotykać dalej. No ale ty niekoniecznie chcesz w ten sposób kontynuować tą relację, ponieważ są powody, że nie chciałaś w tej relacji być. No ale godzisz się, załóżmy, na drugie spotkanie. A już na drugim spotkaniu to jest makabra, bo te wyrzuty po prostu się pojawiają co chwilę. No ale ty mówisz, że nie chcesz, że absolutnie nic między wami więcej z tą osobą nie będzie, że to jest temat zakończony i nawet nie zamierzasz stosunków przyjacielskich z tą osobą utrzymywać, bo to nie ma sensu. No i wtedy zaczyna się piekło.
Co mam tutaj na myśli? Zaczyna się taki typowy stalking. Ta osoba zaczyna cię coraz bardziej osaczać, ponieważ zaczyna pisać na przykład do twoich znajomych. Zaczyna pisać do twoich koleżanek, z którymi absolutnie nie utrzymywała żadnych relacji. Ledwo się znali, załóżmy na cześć, ponieważ ta osoba też mieszkała w jakimś tam innym miejscu. I zaczyna wypisywać do tych koleżanek. I najpierw na przykład pyta się o ciebie, chce się z nimi spotkać pod pretekstem porozmawiania o tobie, a później po prostu zaprasza na randki wszystkie twoje koleżanki. Więc już się robi tak creepy dosyć. Później ta osoba zaczyna w jakiś dziwny sposób coraz bardziej kręcić się pod twoim domem czy też mieszkaniem. Czego wcześniej nie robiła, ale nagle jest zawsze w pobliżu, albo na przykład zaczyna chodzić w te miejsca, gdzie ty lubisz chodzić, a ta osoba absolutnie wcześniej tam ani nie przebywała, ani nie lubiła tych miejsc. A nagle zaczyna się tam pojawiać. A któregoś dnia, idąc sobie spokojnie przez miasto, podchodzą do ciebie ludzie, którzy cię zaczepiają i zaczynają cię wyzywać, że jak ty się możesz tak zachowywać, że kim to ty sobie nie wyobrażasz, że jesteś, że nie możesz tak traktować mojego przyjaciela, że jak tak może być. I ty absolutnie ani nie znasz tej osoby, ani nie wiesz, o co jej chodzi, ani nie wiesz, jak to jest możliwe, że ta osoba ciebie zna. Bo nie jest nikim twoim znajomym, nigdy jej wcześniej nie widziałaś na oczy. No i jest to dosyć bardzo dziwne i przerażające. No i myślisz sobie, okej, ostatecznie już domyję to gówno z butów. I <laughs> do tego osobnika piszesz wiadomość, bo nie chcesz, wolisz się z nim nie spotykać, że absolutnie nie życzysz sobie takich sytuacji, że ma ci dać spokój i nie chcesz więcej mieć żadnego kontaktu i sobie nie życzysz, żeby ta osoba cię stalkowała. No to wtedy dopiero zaczyna się gówno burza. Ta osoba zaczyna do ciebie wypisywać non-stop jakieś dziwne wiadomości z różnych numerów. I oczywiście wiadomości są totalnie przekręcone, czyli to ty się wtrącasz w moje życie, nie idź tam, gdzie ja zazwyczaj jestem, jak możesz się czepiać moich znajomych. Czy jest takie totalne odwracanie kota ogonem, żeby tylko ciebie wnerwić. Ta osoba doskonale wie, co ma zrobić. Ty jesteś ofiarą, a ta osoba zaczyna na ciebie najeżdżać. Jak to ty byś była za cokolwiek odpowiedzialna? Absolutnie nie jesteś. I to jest takie Działanie, które ma na zasadzie totalne wkurzenie i wyprowadzenie ciebie z równowagi, ale oczywiście kiedy się nad tym aż tak bardzo nie zastanowisz, nie złapiesz tego dystansu, to sobie tego do końca tak nie uświadamiasz, tylko cały czas jesteś w tych nerwach i masz po prostu ochotę, no dosłownie <laughs> udusić tą osobę, rzucić telefonem i cokolwiek, żeby po pierwsze ta osoba zobaczyła, jaka jest sytuacja naprawdę i nie udawała głupiego, ale właśnie ta osoba tylko udaje taką głupią osobę, żeby ciebie po prostu wkurzyć. I to są też takie techniki manipulatorskie, które jeszcze bardziej mają ciebie podburzyć. Czyli tylko po prostu napsuć ci krwi. I ta osoba właśnie tylko po to się pojawiła w twoim życiu, żeby po prostu zamieszać, napsuć ci krwi, zwłaszcza jeżeli nie będzie po jej myśli, kiedy ona się pojawi drugi raz w twoim życiu i nie będzie po jej myśli, to zacznie mieszać. Czyli na przykład ona chciała do ciebie wrócić, ta osoba, a ty tego nie chcesz. No i zaczyna się wtedy dramat. Albo też takie podejście narcystyczne, ta osoba do ciebie wróci, ale na przykład tylko po to, żeby ciebie rozkochać, jeżeli to się da uzyskać, żeby ciebie rozkochać na nowo i na przykład zostawić i pokazać ci właśnie swoją wyższość, żeby ciebie tak po prostu upokorzyć, żebyś dostała taką karę od tej osoby. No i to jest takie właśnie podejście niektórych narcyzów. Więc zdecydowanie, jeżeli ta osoba w jakiś sposób już była toksyczna, to raczej dalej jest toksyczna. I już by ci się wydawało, że sprawa jest zakończona, że już to po prostu przycichnie i się rozejdzie ten smród, a on gdzieś cały czas się dalej pojawia, bo gdzieś w zakamarku się okazuje, że jeszcze w tym bucie to gówno siedzi. I to jest właśnie piękne zobrazowanie całej takiej sytuacji z toksycznymi, gównianymi osobami, takimi stalkującymi ciebie. Oczywiście ten przykład nie był niebezpieczny, ale jest wiele bardzo niebezpiecznych przykładów stalkingu, które trzeba zgłaszać. Ale zdecydowanie, jeżeli już wiecie, że to była gówniana relacja, to przypomnijcie sobie tą sytuację, jak to jest wdepnąć w to gówno, które się nie chce później od tych butów odczepić i nie ma jak go wygrzebać i cały czas gdzieś tam się babrze, przy tym bucie się przykleja i nie możecie się go pozbyć. I tak samo analogicznie będzie z tą osobą, która gówniana chce do Was wrócić, żeby tylko namieszać. Więc absolutnie nie ładujcie się po raz drugi do takiej relacji, bo ona zawsze się skończy w ten sam sposób. Więc uważajcie na takie toksyczne relacje i nie wdepnijcie w gówno. Ani takie normalne, ani takie relacyjne. Pozdrawiam. Cześć!